Siemano, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Drogi do Złotego AK-47 i mamy dzisiaj gościa.
Cześć, ja jestem Airizi.
No właśnie, i przed chwilą mieliśmy meczyk, ale ja coś sfailiłem albo MSI coś sfailiło. To nie wiem właściwie. I się nie nagrało. Lol, co to jest? No ale cóż, nabiłem niestety trochę kałacha, ale to nic nie szkodzi, to malutko, naprawdę mało nabiło. Więc nie ma płaczu.
O, ja chcę Fallen. Ja chcę Fallen. Czemu mi na Fallen? O. Wszystko jasne.
No to lockdown. Oby tylko coś znalazło bez haksów, please, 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 please. No, mogłoby być znów dom, to by było fajnie.
Nigga, please.
Nie, tylko nie Arkaden, no. Arkaden to jest tak,
No ale jedna mapa gorsza od drugiej. No pytanie, która gorsza?
No. Dla mnie Arkaden. No już trudno, przeżyję jakoś.
To sobie wezmę taką strzelbę sympatyczną. Jak jest ta mapa?
Jaką? O nazwie jaka? O nazwie jaka?
Na S.
A.
I to nie jest spas.
To już wiem.
Do spasa to ja się nawet nie zbliżam.
Nie, no to mapę to w porządku, broń.
Odległość mniejszą niż 30 metrów.
Co to jest? Spas jest okej, lubię spasa. Z tłumikiem.
No ja wolę KSG, widzisz?
No, wiem. KSG z dupy.
Ja właśnie lubię KSG, a spas jest dla mnie drewniany. Bo się nagrałem ze spasem w MW2. Tam był spas, a nie.
No dokładnie.
Tam to dziwne jak hitmarker wszedł, tutaj dziwne jak zabije na strzał. Idę, zajmę, będę miał sleight of hand. No.
A masz. Nie, ja tam... O, Legion! Legion podłączony.
O, już mi dojechał jakiś typ. Niedobrze.
Patrz, czy haksy są. Bo to jest ważne.
Czemu?
No bo jak są, to wychodzimy, nie?
Co to za shotgun, którym się nie da skanować przez ściany? Chyba ten Black Trees ma uchany. Czekaj, zobaczę.
Nie wiem, ja go zabiłem już raz, także...
O, no to może i nie. On jakoś tak dziwnie zabił.
Wow, ale mi zlagowało. Możliwe, możliwe. A nie, ja go chyba nie zabiłem, a innego typa.
Wszystko jest możliwe w tej grze już.
Wow.
Ajdoda. O. <laughs> Trafiłem go tekstem bezpośrednio. I już to wystarczyło. No jak się tam porozkładali. Nie wziąłem sobie pewnej ręki, jest lipa.
Wow, ale zlamiłem. Nie! O, dzięki, dzięki.
Idę.
To było miłe i ładne też. Tu będą nas szli. No tak, nie, nie, nie.
Trzeba im C zostawić.
Nie pojmuję tego, jak to się dzieje. O, idą. <laughs> Haha, lol. Co to było?
Gościu dostał skana przez ścianę w bańkę. No chłopie, ale dupy dał nasz, nie? Ja mam shotguna i odszedł do punktu. Co ja miałem na dystans strzelić? No ja pierdzielę. Pięknie. No bez kitu, ty nie wiem, jak ten Black Trees tak kosi. WH ma ty. Przez ścianę będzie celował.
No, i masz 6 na 3.
Jest przewalową. No ale przez ścianę będzie celował. Ja dzisiaj w MW2 widziałem typa, który miał 8 na 2. Z tym, z aimbotem, także...
<laughs> Lol.
Miał powiedziałem bota, nie miał autoshootu. Zresztą mu samo strzelało i celowało, ale on nie umiał nacisnąć, miał zerowy refleks.
Czekaj, zobaczę tego. Zobaczę tego Black Trees. Nie, nie wyglądało to na wallhacka. Znaczy na tej kamerze, bo...
Chłopie, nie, teraz ja tam nie podejdę i sobie kurde zajmuj ten punkt. A kici w oko, udław się nim sam będziesz zajmował.
O, czekaj. Tak, wallhack. Jaki wallhack, weź.
Masakra.
No. I pójdziemy na coś innego niż na dominację, bo... Nie, no na dominację. <laughs> Nie, bo nas podłączy znowu tego samego lobby, no. Na Das Arkaden.
Dodatki. Tłumik, magazynki. Jak pan Maniak mówił. <clears throat> No właśnie, no właśnie.
Jezu.
Ten...
Bitch please.
Kocham matchmaking w tej grze.
Bitch please. Ta gra to jest taka porażka. Nie wierzę w to.
Nie, gadaj, matchmaking jest dobry.
No.
Ten sam? A nie, a no ten sam. Wszyscy wyszli, pa.
<laughs> Zajebisty jest, naprawdę zajebisty. A kogoś jakiś...
Pa!
Co, mob?
Przez ścianę zaczął do nas strzelać. A jeszcze aimbota włączył.
Aha. <laughs> Gdzie on jest? <laughs>
Przy B.
Ups, o nie, będę hostem.
Wyszedł, ale akcja, lol!
O, wyszedł.
Jaka akcja? Dawaj. Nie, jeszcze biją.
Wjechaliśmy po nim jak cheatowo. Już bił jeden, dobra, zajmujemy wszystko, co się da i jedziemy z koksem.
Chyba kolejny, czekaj, czekaj. A nie, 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 przepraszam. Cofam. No co jest, ej?
On rozwracasz.
Nie, jeszcze nie. No błagam cię, jak on ciśnie.
Oni aż za głośno tupią na tym C-trapie, ty.
Zobaczymy teraz.
Ole, teraz to ode mnie to na klatę przyjął.
A nie, już bijałem nuby z MP7. To jest wszystko pod kontrolą. Nubki. Ach. Nie umiem rzucać C4.
Już 0 na 3 mam, taki dobry jestem. Mam dwa zgony od cheatera, to się nie liczy. Schowaj się pan, panie Maniak, tego zastrzelę zaraz. Dobra, dostał.
Dzięki. Rzucam czujniczek.
A banana, a banana.
O, idą.
Gdzie? O.
Tu jest. O, idą tutaj.
Emulator to dzisiaj mój ulubiony nick.
Ło! Co za noob. Znaczy nie, no to nie był noob. To ja znubiłem.
Ty w ogóle takim noobem jesteś, nie? Typowy.
No, chujowy jestem. Macie. C4. Nikogo nie zabiłem.
Że oni tam stoją, te debile.
Właśnie, ja tu idę na C...
To ja nie wiem, co mam zrobić, oni nie.
Wow.
Oni tam stoją, to ja nie wiem, co mam zrobić w ogóle. Co ja mam zmienić w swoim życiu w takim momencie?
O co chodzi?
Oh yes, specialist bonus achieved. Tutaj idą tym przejściem wąskim.
No jeden dostał ode mnie, ale nie zginął. A nie, zginął. Ej, no ja nie szczajam tego typa, kurde, jak on...
To ja go chyba dobiłem. Który ten? Ten typ to może być zarówno dobrze i ten, i tamten.
Emulgator.
Nie, ja go jadę normalnie.
No to ja jestem do dupy. No, chodźcie, chodźcie, bo ja wiem, że tam wyjdziecie. Rzucę wam.
Uważaj, z dwóch stron idą. Jesteśmy w dupie.
<laughs> Spoko.
Ten Emulgator to lołek, ty. Nakrycie mu wybiegł, on mnie nie zabił.
Mówiłem już, nienawidzę tej mapy. Jest tak do dupy według mnie, że... Co z niej?
LOL! No ale fart. Nienawidzę takich akcji, nie? Strzelam w typa więcej niż on pierwszy zaczyna strzelać, a ginę.
No. Ach, ten pro spawn na plecy.
Może jednak za wcześnie powiedziałem, że UMP jest jednak fajne.
Nie ma to jak ten pro spawn.
O, ale Boże, co nasi grają, nie? Przebiega obok typa.
Ej, o co kaman w ogóle? A, w końcu go... Słyszę budzik.
Zaraz wracam.
<laughs> Kurde, nie czaję gościa.
Jestem już.
Tak na niej nubię, tak na tej mapie, że... W ogóle nie ogarniam.
Będę bronił naszego punktu, dopóki śmierć nas nie rozłączy, do ostatniej kropli krwi, jakoś tak. Tak, żeby poetycko to zabrzmiało. O, no i w kogo, no i w kogo? W kogo to mogło trafić? No zastanówcie się. Tak mam wrażenie, jakbym tylko ja był na tej mapie, jak Predator leci. O, no. Sandman Kacper. Polak. Oczywiście odpowiedni tytuł, Dead Man's Hand. Czemu mnie to nie dziwi?
<laughs>
Just another day.
Ale kampi tam. Perfidnie.
Te UMP najlepiej sprayuje, nie? Najmocniejsza strona tej broni. Bo spray to ona ma tytanowy.
Ja tam się wbijam.
Tak cholernie skuteczny jest.
No, zacząłem się wbijać, nie?
Też się wbijam, już nie do stracenia.
Zarąbiście.
Się wbił.
Ta.
A pomściłem cię na szczęście. Jesteś dumny?
Jeszcze jak.
A, widzisz.
Nie, nie, w ogóle nie wiem. Nie, nie rozumiem tej mapy. Ja tak nubię, strasznie nubię, lol.
Nie wiem. Ale mnie jest nawet spoko.
Giń! Co za koleś.
Mój radar niszczyć, ja ci dam, bandyto, przestępco. Oho, to jednak za celem to łąpa ma niedużo szansę na dystans. A chyba jednak odrzut za duży. No jeszcze pokamp, jeszcze, dobrze, dobrze. Tak, tak cię uczyłem, synu. A drugi resp i zgon po 5 sekundach. A, mój.
Wow.
A kurde, żebym rzucił Semtexa.
Nie sądziłem, że go zabiję. A, ale tę czwórkę dostał.
No pozdro, nie? Dropshotter. On cały czas tutaj siedzi, nie?
A! Przynajmniej win. Bo straty to żałosne. Ale M4. Cóż.
Niekonwencjonalne, że tak powiem.
No. Cóż, to my się żegnamy w takim wypadku. Chyba że jeszcze jeden odcinek walniemy.
No.
Dobra, to ja się z wami żegnam, siemano.
Cześć.